Robimy. Co wleci? Co wleci? A właśnie coś fajnego, nie wiem, co to jest fajne. O! Witam wszystkich.
Dzień dobry.
Dzisiaj gramy w jakiś symulator ducha. E, będziemy łapać duchy.
Tak, właśnie wciągam ducha.
Wciągasz ducha nosem.
Nie, mam odkurzacz i wciągam ducha odkurzaczem.
Narkotyki są złe. Dobra, o co chodzi w tej grze, bo tu już widzę, że zaczęłaś. Powiedz mi, wytłumacz.
No masz odkurzacz, wciągasz duchy odkurzaczem, potem kupujesz lepszy odkurzacz i lepsze plecaki, no takie ogólnie.
Dobra, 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 spadaj. Dobra, idę po kolejnego ducha. O, sowa, sowa. Ej, sowa tu jest.
D. Też taką chcę, gdzie ja mogę taką drugą znaleźć?
Nie ma. Jedyna w swoim rodzaju.
E, o, widzę, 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 a ona ucieka. Chodź tu, chodź tu.
To jest jedyna.
Złapię sowę.
Jest jedyna sowa. O, jest, jest tutaj, jest tutaj. Po sowę dostałem. Co to jest? Aha.
Ja chciałam powiedzieć, że to miał być symulator ducha, a nie jakiś y, upośledzony leśnik, który wciąga sowy do odkurzacza.
Dobra, o to mogę sprzedać. A co mam sprzedawać? A, ja sprzedałem duchy. Dobra, to mogę odkurzacz sobie jakiś lepszy kupić, zobaczymy. Do pięćdziesiąt? No to tak słabo trochę. Ale są jakieś te. O kurde. O, robimy opening. Robimy, robimy opening. Dobra.
Okej, mam nowy y, vacuum.
Eee, robimy, robimy opening. Robimy. Co wyleci? Co wyleci? A właśnie coś fajnego, nie wiem, co to jest fajne. O, dostałem pszczołę! Wow! <laughs> Pula, ja mam pszczołę, a ty nie masz.
A ja mam y, nowy odkurzacz złoty i trochę inaczej wciąga te duchy.
Pets. Mam wyciągniętego zwierzaka. Jest to pszczoła. O, mam, mam tu jakieś questy w ogóle.
Ten y, nowy odkurzacz. Chciałam powiedzieć, że kupiłam ten drugi, ten odkurzacz, który jest za pięćdziesiąt i że on y, wciąga mi od trochę większej odległości. Nie, bardzo no niewiele, niewiele większej, ale też trochę.
Dobra, to mam iść do niego.
I właśnie po wciągnięciu sobie dostałam orzecha, a nie pieniążki.
O, dostałem pięć gemów. A ty ile masz gemów?
Eee, sześć tysięcy coś.
No to też możesz sobie skrzynkę kupić.
Aha, co, a co to tam jest, mówisz?
No, no skrzynkę możesz sobie kupić, tam na spawnie masz. Tam można wylosować sepeta.
A co daje pet? Daje jakieś te?
No jakieś bonusy daje, jakieś mnożniki.
Coś fajnego? No to zaraz zobaczę.
Dobra, wciągamy ducha. Chodź tu zielony.
W tej grze jest taka, taka muzyczka, taka po prostu motywująca.
<laughs>
Tum, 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 tum.
Motywująca.
No. O kurde, a tam można potem w inne światy przechodzić. To jest są jakieś duchy leśne, a potem są inne.
Tam jest, tutaj stoi jakiś pociąg w ogóle, nie wiem co to jest, pewnie jakiś Halloween, coś tam.
Em, no więc tak, my na razie jesteśmy w pierwszej fazie, czyli w fazie leśnej, wciągamy jakieś dziwne duchy i sowy, chociaż nie wiem, co ma wspólnego sowa z duchem, ale pomijmy ten fakt.
<laughs> Ale ma wytrzeszcz.
A później mamy jakiś y, świat lawowy.
Ale ma wytrzeszcz, jak ją wciągam. Dobra, sprzedaję to. U, jestem pięćdziesiąt. Znaczy na pewno nie przejdziemy tej gry teraz, więc jak chcecie, to mogę nagrać więcej.
Mm, Ja aktualnie nie wiem, czy kupić teraz, jak uzbieram sobie dwieście, to czy, czy kupić sobie jeszcze lepszy odkurzacz, czy kupić sobie po prostu większy plecak.
O, widzę, że to są te trade'y można robić, więc jak ktoś ma jakiegoś fajnego zwierzaka czy coś, to może mi ktoś znać, nie? Ja zawsze jestem chętny.
Ja również bym chciała. Ile jest? sto pięćdziesiąt, to się sobie...
Dobra, ja kupię to.
Za ile kupiłeś skrzynkę?
To najdroższą. Dobra, kupiłem to i to.
Jezus, ej, boję się. Wiesz co, bo kupiłabym, tylko że myślę sobie, że może być tak, że w, ko- w tym świecie lawowym, tym, tym co jest następny, mogą być z kolei inne skrzynki do kupienia, jakieś fajniejsze, lepsze.
Dobra, wciągamy. Ło, ale ten odkurzacz teraz szybko wciąga. Serio.
Jeżeli tak jest, to będzie niefajnie.
No to sobie kup, no.
Tutaj jest ten świat, ten lawowy, nie?
No.
I e, chciałam kupić skrzynkę, ale obawiam się, że w tym świecie lawowym jest, e, będzie, będą inne skrzynki, będą skrzynki lepsze, bardziej opłacalne i nie wiem.
To i tak cię chyba nie będzie stać. Dawaj nagrodę. Dawaj nagrodę. Nie obchodzi mnie, co mówisz. O piętnaście gemów. No to żeś mi dał nagrodę. Powiem ci, że taka... Taka średnia. O, tu coś mogę upgrade'ować. O! Antenę mogę upgrade'ować. I co to mi da?
Antenę!
Nie wiem. Nie wiem, co mi to dało.
Dobra, kupuję tą skrzynkę, zaryzykuję. A tutaj się wybiera zwierzaka, czy to samo ci losuje?
Nie, musisz wybrać.
A, bo tu jest y, y, legendarny, rzadki, uncommon, common. A jak, a ty wylosowałeś pszczółkę?
Dobra, ja tu wciągnę.
A.
Ja pszczołę mam.
To ty masz lepsze, ja dostałam flaminga. Flaming to jest ten podstawowy, ten najzwyklejszy, ale jestem zła.
Dobra, idę sprzedać e, moje duchy. I teraz zrobiłem questa.
E, no nie czaję, wyjęłam go, a jego nie ma obok mnie. Czy to jest flaming?
E, o!
Powiedz mi, to wygląda jak jakiś clown.
dwadzieścia gemów dostałem.
Spójrz na niego, no spójrz. Po prostu obróć się, obróć się za siebie, zobacz jego mordę.
Poczekaj.
Czy to wygląda jak, jak flaming?
<laughs> Wygląda jak bałwan.
Jest obrzydliwy. Jest paskudny.
Jak bałwan wygląda. A moja pszczoła? Widziałeś moją pszczołę?
Tak, jest lepsza.
<laughs> Uśmiechnięta.
Powiedz mi w ogóle, kto w świecie wymyślił, komu przyszło do głowy, żeby wciągać duchy odkurzaczem?
Kupię najtańsze. <laughs> Nie. Dobra, kupię najtańsze. No super, dostałem lisa.
Czy w tym odcinku uda nam się w ogóle przejść do kolejnego świata przy takim tempie? Nie wiem, nie wiem.
Oczywiście, że tak.
Będziemy musieli nagrać chyba y, kolejny odcinek z tej serii. Z tej gry.
No chyba, że nie chcą. Jeśli nie chcecie, to napiszcie, nie chcemy. Będzie nam bardzo miło.
Same komentarze nie chcemy.
<laughs>
Nie no, proszę nie być takim niemiłym dla nas. My się staramy. Chcemy nagrać jeszcze jeden odcinek z tej serii.
O, dostałem wiewiórkę. O kurde. Dobra, pokaż tą wiewiórę. Co ona mi daje? A ja mam lepsze.
Mój odkurzacz fajnie ssa.
<laughs> Dobra, ja mam lepsze rzeczy bez sensu. Niepotrzebne mi to. Po co w ogóle mi to dali?
Sprawdź... A, tutaj nie ma... A jest! Są chyba kody. Tak, są kody do tej gry.
Co?
No są kody. Na dole pod y, tymi gemami masz y, do wpisania kod.
O, no dobra, to poczekajcie, my wpiszemy parę kodów i wrócimy.
I tu jest jakiś, jakiś boss teraz!
No, no, no to co? Dobra, dawaj, idziemy na niego. Dawaj, dawaj. Dobra, yy, nie wpisaliśmy jeszcze kodów, ale to jest jakiś bot, który, który nas...
Boss.
Bot. <laughs> To jest jakiś boss, który nas, nas bije i ciekawe, co dostaniemy za zabicie go.
Tak.
Ej, czemu się podniosłem? Co jest?
Tak, y, właśnie ukazał się y, boss, który jest tutaj przez wszystkich y, wciągany odkurzaczem. Jak widać, chyba jest on rzadki, ponieważ jest teraz na jakiś czas. Dlatego musieliśmy zrezygnować z wpisywania kodów na rzecz y, wciągania tego czegoś.
To jest drzewo. Dobra, dwanaście procent, no patrz.
No co jest? Co za drzewo głupie, Jezus.
Ale to chyba już każdy dostał. No ale dziesięć procent, no nie. osiem. Dobra, siedem. sześć. A. Dobra, dawaj, cztery, trzy, dwa, jeden. O! O! Dostałem jakąś odznakę.
On... Do, też dostałam oznakę.
I co dalej? Co, co dostałem jeszcze? Chyba nic nie dostałem. E, takie średnie.
Ja tam mam do odebrania jakiś kuferek. Biegnę tam.
Jaki kuferek? Jaki... O, ja też mam. I co mi to dało? Coś nam dało, ale nie wiemy co.
W sumie.
Dobra, my wpiszemy tylko. Dobra, dzień dobry, witamy was z powrotem. Dostaliśmy, dostaliśmy w sumie pety tylko. Ale to takie konkretne pety, które mogą nam pomóc bardzo.
Mhm.
Yy, który jest trochę lepszy? Ten, czyli ten.
A ile można maksymalnie wyjąć?
Trzy. Dobra.
O nie, to tego muszę schować.
Do tego i tego.
Ej, co jest lepsze, Legendary czy Rare? Chyba Legendary, nie?
No tam masz napisane, masz te mnożniki napisane, nie?
Ale to jest bez sensu. Ej, bo wynikałoby z tego, że mój flaming ma więcej niż ten, który jest rzadki.
Serio?
Mhm.
A który? To ile daje twój flaming?
To znaczy, tutaj mam takie coś, że flaming daje mi W tym pierwszym mam iks jeden sześćdziesiąt dziewięć, w tym drugim iks jeden dwadzieścia, a ten rzadki jeden czterdzieści pięć, o dwadzieścia mniej i jeden zero dziewięć.
No ale to ten, to ten akurat, to, ale te inne dają dużo, więc te, te trzy nowe sobie weź. Te trzy inne.
Mhm, tak zrobiłam właśnie. Mam nadzieję, że to mi coś pomoże, serio, to by było fajne.
No ale to serio zbiera teraz.
O Jezus, ale szybko.
No, charakter.
Okej, moi drodzy, powiem wam, że po tym wpisaniu kodów jest znacznie lepiej i bardzo szybko zbiera się to wszystko, także bardzo fajna opcja wpisać kody.
Ej, ty masz ten, jak zebrałeś tą skrzynkę, to wejdź sobie w inwentory i tu, w charakter i tu masz inwentory, taką zakładkę, kliknij w to i tu możesz otworzyć sobie, to, to dostałem. Chodź, pójdziemy do tego, do tego pociągu, zobaczyć co się, co tam jest w ogóle. O, patrz, jest pet straty tutaj.
No, jest halloweenowe jakieś.
Ale to przez to cukierki musisz zebrać.
Mhm. Przypuszczam, że to jest na Halloween, to może też długo nie trwać, więc trzeba by się zbierać szybko te.
A to co?
Tutaj po zebraniu jednego ducha już masz pełny ten. Znaczy ja przynajmniej mam, bo ja mam ten podstawowy plecak.
Kurde, ta maszyna z gumami nic nie daje chyba. Ej, kliknij X. Możesz tutaj ten, na jakiejś deskorolce sobie latać. O kurde, dwa tysiące dostałem od razu.
Tu jest taki jakby labirynt, coś w tym rodzaju i tu jest jeszcze jakiś inny rodzaj ducha, jeszcze jakiś ten.
Wciągaj te duchy.
Ciągam. Mam już sześć na dziesięć.
To weź tą, weź te cukierki. Nie mogę trafić. Zobaczę, co ona ma, co ona nam da.
Było stary duch.
O, dostaję, dostałem dwadzieścia pięć cukierków. Kupimy jakiś odkurzacz może. Za osiem tysięcy jest, a za ile jest plecak? siedem tysięcy. Co się bardziej opłaca?
Ja właśnie kupiłam plecak za siedem tysięcy.
Co się bardziej opłaca? Dobra. Kupię to. Na to mnie akurat nie stać. Na to kolejne. Na, na, na ten, na plecak. Ale dobra, otworzę jeszcze jedną skrzynkę i idziemy. Tą najdroższą otworzę tak na koniec.
No ja akurat kupiłam właśnie plecak za siedem tysięcy, bo ogólnie y, on zbiera cztery tysiące.
O.
I mi to bardzo jest na rękę, dlatego że mogę po prostu w jakiejś mapie nie muszę co chwilę wracać tam do głównego miejsca.
O! Co, co ja trafiłem? Trafiłem coś rzadkiego.
Boss, boss, chodź, boss, boss jest, boss, szybko.
Hmm. Możecie nam też pisać, co mamy robić w tej grze. Nie wiem, dać jakieś porady czy coś.
Albo możecie po prostu dać nawet link do gry, w którą mamy zagrać.
No. Wciągaj go, dawaj. Dawaj. Pula, wciągaj.
Wciągam, wciągam.
Tam wiecie, lajki i te sprawy. Nie. Suby. Czemu ciebie nie bije?
No właśnie nie wiem, coś w ogóle, znaczy kilka razy zostałam odrzucona, ale nie tyle co wtedy.
Dobra, dobra. Już nam nic nie zrobi. A, uderzył mnie jeszcze. O, skrzynka.
Rzucałam skrzynkę. Aha.
No więc chodź na tle pociągu. Y, jeszcze pewnie będzie odcinek z tej giery, bo nie skończyliśmy nawet w połowie. A nawet fajna jest.
Dokładnie.
Y, No więc dobranoc wszystkim, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Dobranoc, papa.
Pa, pa.